Chcesz wiedzieć, jak pracują Twoi ludzie? Nic trudnego, wystarczy założyć im GPS-y w samochodach, zainstalować odpowiednie oprogramowanie w telefonach, podłączyć ich skrzynki mailowe pod jakiś system CRM, a następnie podłączyć odpowiednie narzędzie do tego, żeby śledzić wszystko, co się dzieje w komputerze. Jak często ruszają myszką, jakie strony śledzą, na jakie strony wchodzą. Moi drodzy, bardzo często rozmawiam z menadżerami, którzy mówią: hej, szukam sposobu na to, żeby moi ludzie byli współodpowiedzialni, żeby wychodzili z inicjatywą. To, o czym przed chwilą słyszeliście, to nie są narzędzia zarządzania, to są narzędzia kontroli. Ludzie, którzy są wyłącznie kontrolowani, nie mają ochoty ani na współodpowiedzialność, ani na zaangażowanie, ani na jakąkolwiek kreatywność. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym porozmawiamy, w jaki sposób rozmawiać z zespołem i w jaki sposób zarządzać zespołem, żeby był kreatywny i zaangażowany. Kontrola jest jedną z funkcji zarządzania, to znaczy, jeżeli mamy zespół, to oczywistym jest, że musimy podejmować pewne działania kontrolne. Jakby nie było, to ludzie, którymi zarządzamy, w jakiś sposób odpowiadają za nasze wyniki, odpowiadają za to, co się dzieje w organizacji, a my, jako osoby, które zarządzają, musimy mieć pewność, że robią to dobrze i musimy mieć pewność, że nie dzieje się nic patologicznego w organizacji. Bo podobnie jak są złe czasem organizacje i są czasem źli szefowie, tak samo mogą się zdarzyć sytuacje, w których będziemy mieli złych pracowników. Osoby, które okradają firmę, które działają na jej szkodę. Natomiast to nie znaczy, że tylko ze względu na te osoby my mamy dostosować swój styl zarządzania do tego, żeby każdego traktować jak potencjalnego złodzieja czy szkodnika. Bo jeżeli tak będziemy traktować swoich ludzi, to niestety, ale nie zadziała nam cała organizacja. Są trzy filary skutecznego zarządzania. Trzy filary, które powodują, że zespół w dłuższej perspektywie, bo na pewno nie od pierwszego dnia, będzie wykazywać się zaangażowaniem, będzie się wykazywać pomysłowością i będzie mieć poczucie współodpowiedzialności za to, co się w organizacji dzieje. Pierwszy filar to jest odpowiednie zbudowanie celów. Często to powtarzam, że jeżeli ja nie zdefiniuję, dokąd mój zespół ma podążać, to ten zespół trochę się rozpierzchnie. Podaję taką analogię. Gdybyśmy postawili grupę osób pod Pałacem Kultury w Warszawie i powiedzieli wszystkim: idźcie na północ, to będzie część osób, które dojdą do pierwszej ulicy i uznają, że i tak na północ już wystarczająco doszli. Będą osoby, które dojdą w okolice Ząbek, nie wiem, Płońska i uznają, że to już jest ta część, że tam północ jest osiągnięta i jest dobrze. Będą osoby, które dotrą do Gdańska, jest fajnie, doszliśmy do Gdańska, natomiast jeżeli oczekiwaliście jako przełożeni, że zespół ma dotrzeć do Szwecji, to trochę nam się to nie uda.
Zespół musi wiedzieć, jakie ma cele. Zespół musi wiedzieć, czego my od nich oczekujemy, nie tylko pod względem jednej danej, na przykład przychód, ale musi wiedzieć w ogóle o tym, jakie są reguły gry, jakie są oczekiwania. Jeżeli my ich nie stawiamy, to trudno jest potem oczekiwać, że ten zespół będzie wiedzieć, będzie zgadywać. Ja na co dzień spotykam się z przedsiębiorcami, którzy nie potrafią komunikować w jasny sposób swoich celów. Na przykład wysyłają maila informacyjnego do pracowników, on nie kończy się żadnym call to action, albo kończy się takim call to action warunkowym, to znaczy, jeżeli chcielibyście to skomentować, to zapraszam, albo jeżeli Wam się spodobał ten artykuł, to dajcie znać, albo jeżeli macie jakieś przemyślenia, to fajnie, jak się podzielicie. No i wiecie, jeżeli to jest warunkowe, jeżeli to, a ja jeżeli nie, <laughs> zamiast jeżeli tak, to jaki jest sens, żebym ja w ogóle odpisywała? W tym mailu ewidentnie jest informacja o tym, że nie muszę. Bardzo często my oczekujemy od pracowników, że zaangażują się w pracę, bo teraz jest, nie wiem, jakiś wyjątkowy sezon i musimy zostać po godzinach. Zostaje tylko jedna czy dwie osoby, a my mamy na serduchu żal, że hej, tylko dwie osoby zostały, a reszta? Reszcie nie zależy. No nie, zależy. Tylko trochę inaczej mają ułożone priorytety i nie dostały jasnego komunikatu, że to jest dla Was ważne. Jeżeli faktycznie chcecie, żeby ten zespół był zaangażowany, żeby ten zespół robił coś ponad normę i jeżeli chcecie, żeby ten zespół wykonywał pewne zadania, to po prostu trzeba powiedzieć. Cele, zasady, wartości, oczekiwania, wszystko to, co Wam w głowie, na serduchu siedzi, po prostu o tym mówcie. Drugi filar to jest stosowanie odpowiednich narzędzi menedżerskich. Mam taką obserwację, ona oczywiście nie jest podparta żadnymi badaniami, a jedynie moimi wnioskami z pracy z wieloma przedsiębiorcami. I ona jest takie, że tam, gdzie mamy menadżera, który jest introwertyczny, tam, gdzie mamy menadżera, który nie trenował kompetencji udzielania feedbacku, udzielania pochwały, rozmowy z pracownikami, zadawania im pytań, wyciągania od nich informacji, co czują, co myślą, gdzie generalnie jest to szef, który bardzo mocno skupia się na aspektach merytorycznych, na zadaniach, na tabelach, na narzędziach, na urządzeniach. Jest robota, po robocie idziemy do domu. To tam, słuchajcie, najczęściej jest tak, że te zespoły bardzo mocno zadaniowo podchodzą do tego, co robią, ale nie wykazują się żadnymi ani zaangażowaniem, ani pomysłami, ani czymś takim, że o, zobaczyłam, że coś nie działa, ale nie leży w zakresie moich kompetencji, to co ja się będę wtrącać.
I w takich dokładnie zespołach najczęściej spotykam się z negatywną oceną przez pracodawców, że w tych zespołach po prostu nie ma fajnych ludzi, którzy by rzeczywiście w tę organizację oddawali mnóstwo serducha. I znowu, to jest tak, że jeżeli faktycznie chcesz, żeby twoi ludzie oddawali serducho, to to jest zawsze równanie, gdzie po obydwu stronach musi być oddawana wystarczająco duża liczba energii. Dajesz z siebie i możesz dawać z siebie naprawdę wiele. Komunikacja, narzędzia typu feedback, pochwała, jakieś wyjazdy czy wyjścia integracyjne, rozmowy jeden na jeden z pracownikami. Jeżeli jesteś menadżerem, który siedzi w pokoju ze swoim zespołem i przyjmujesz założenie, że hej, ja przecież siedzę i ja przecież wszystko widzę, to muszę ci zmartwić. Nie spotkałam jeszcze menadżera, który uprawia zarządzanie zza biurka obok i żeby to działało. Nawet jeżeli masz fajne relacje i rozmawiasz z tymi ludźmi, to najczęściej te rozmowy nie dotyczą spraw zawodowych, a nawet jeśli dotyczą, to gdzieś tam to, co jest najważniejsze w tych rozmowach, po prostu umyka. A co jest najważniejsze? No na przykład powiedzenie pracownikowi, że zauważyliśmy jakiś błąd i w taki i w taki sposób może to naprawić. Albo że widzimy u niego jakiś obszar do rozwoju i fajnie, gdyby nad czymś zadbał. Albo że na przykład widzimy w jakimś obszarze jego potencjał. No i to i to może zrobić, żeby ten potencjał lepiej wykorzystywać i żeby móc awansować albo rozwijać się w ramach naszej organizacji. Jeżeli przyjmujesz założenie, że przecież ja siedzę obok, pożartuję, jemy co piątek pizzę z moim zespołem, tak jest, to niestety nie jest to jeszcze zarządzanie. Trzeci filar. Słuchajcie, strasznie ważne jest, abyście pracowali nie tyle na swoich odczuciach, na swoich emocjach, ale na danych, na konkretnych liczbach, które Wam odpowiedzą na pytanie, czy faktycznie Wasi pracownicy są efektywni, czy faktycznie pracownicy są dobrzy, czy faktycznie jest coś do poprawienia. Często jak rozmawiam z menadżerami, nie wykorzystują dashboardów, nie wykorzystują właściwie CRM-a. On służy trochę jak takie, wiecie, pudełko, do którego wrzucamy wszystkie dokumenty albo papierki, może się kiedyś przyda, albo taką piwnicę z przydasiami. To, do czego chciałabym Was namówić i zachęcić, to to, żebyście zastanowili się, żebyście poczytali i poszukali jak najwięcej narzędzi IT, które będą liczbowo zbierały konkretne dane, żebyśmy mogli nie tylko zobaczyć, jaki jest efekt każdego pracownika. Jeżeli handlowiec, nie wiem, sprzedaje za 500 tysięcy, drugi handlowiec też za 500 tysięcy, to to wciąż nie mówi nam nic o jakości jego pracy, wciąż nie mówi nam nic o efektach jego pracy i w ogóle nam o niczym nie mówi.
Bo jeżeli jeden z tych pracowników aktywnie prospektuje do klientów i rzeczywiście aktywnie tych klientów pozyskuje i możemy powiedzieć, hej, super, on fajnie pozyskuje klientów, te pierwsze deale są zdecydowanie mniejsze, ale już umowy na kolejny rok są większe, to możemy ocenić jego pracę patrząc na konkretne wymiary. Natomiast jeżeli druga osoba ma trochę farcika, bo ma w portfolio bardzo dużego klienta, który co roku składa zamówienie na 450 tysięcy i czy tam co miesiąc i generalnie wiecie, jest z głowy, bo jest luz, jest fajnie, po prostu sama wpada, to może być tak, że ta druga osoba wymaga pracy nad motywacją, nad efektywnością, nad skutecznością, nad przeformułowaniem w ogóle jej roli i zadań. Bo prawda jest taka, że niezależnie od tego, czy ta osoba jest, czy nie jest, może być tak, że ten wynik tak czy tak sam by się robił. I to, co jest strasznie ważne, jeżeli pracujecie z zespołem, to to, żeby każdy z pracowników, każda osoba indywidualnie wiedziała, nie na podstawie widzimisię, nie na podstawie subiektywnej oceny, ale na podstawie obiektywnych wymiarów. Co mi nie wychodzi najlepiej, nad czym mam pracować, w jaki sposób mogę pracować. Zadaj pracownikowi to pytanie. Powiedz, że ma duże wyzwanie związane z obszarem, nie wiem, prospectingu, albo że ma duże wyzwanie związane z organizacją pracy i chcesz, żeby zastanowił się i żeby przyszedł z konkretnymi propozycjami, jak nad tym będzie pracować. To, co jest bardzo ważne, to to, żebyście angażowali swoich pracowników w to, żeby oni sami wymyślali, w jaki sposób będą rozwiązywać problemy. I swoje, te, które narozrabiali, ale też organizacji. Wtedy będziecie mieli naprawdę zaangażowane zespoły. W zarządzaniu bardzo ważne jest łączenie różnych funkcji. Musimy z jednej strony kontrolować, bo pewne rzeczy wymagają kontroli. Jakby nie było, jeżeli tej kontroli by nie było, a mielibyśmy na pokładzie ludzi, którzy albo nie potrafią, albo zwyczajnie są nieuczciwi, to jest duże ryzyko, że klęskę poniosłaby cała organizacja, wszyscy mogliby stracić pracę. Ale to nie jest jedyna funkcja organizacyjna, która stoi przed menadżerem czy właścicielem biznesu. Przede wszystkim naszą rolą jest sprawić, że ludziom się będzie chciało, że będą czuli sens, że będą czuli, co ta organizacja robi fajnego, że będą mieli spójny system wartości, że będą mieli spójne dlaczego. Jeżeli potraktujecie ich wyłącznie zadaniowo, no to niestety nie będą zaangażowani w organizacji. Jeżeli uznacie, że to są fajni ludzie i będziemy z nimi chodzić tylko na bilard albo na kręgle, to też nie osiągniemy efektu, który byśmy chcieli. To, co jest wyzwaniem największym dla menadżerów, to sprawić, że ten element fajny, kreatywny, miły Będzie dotyczyć aspektów pracy. Znajdźmy sposoby na to, żeby zespołowi się chciało rozkminiać problemy, żeby zespołowi chciało się angażować w ich rozwiązanie i żeby zespół czuł, że te problemy, które występują w organizacji, faktycznie ich dotyczą. Bardzo Wam dziękuję za kolejny odcinek. Zapraszam już za tydzień.